Oto pierwsze wspomnienia o słudze Bożym ojcu Wenantym Katarzyńcu, które kilka lat po jego śmierci zebrał i napisał jego wychowanek z nowicjatu, ojciec Alfons Maria Kolbe, rodzony brat świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Poznaj wspomnienia nowicjuszy o swoim magistrze, poruszające historię z jego życia. Fragmenty korespondencji ze świętym Maksymilianem. Wypowiedzi osób znających ojca Wenantego. Jakim był wychowawcą, czym poruszał serca innych. Ułomki z życia ojca Wenantego Katarzyńca. Po ponad dziewięćdziesięciu latach znów dostępne. Zaprasza Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie. Ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej. Pracuje wiele. Aby zrozumieć, jak wiele pracy miał ojciec Wenanty na stanowisku magistra we Lwowie, należy pamiętać, że aczkolwiek na początku był tam tylko nowicjat, to jednak po roku przybyła filozofia, a po trzech teologia. Nowicjat zaś pozostawał nadal. Napływali wciąż kandydaci nowi i to prawie zawsze z rozmaitymi w nauce brakami. Były to bowiem lata pełnej wojny, gdy ojciec Wenanty urzędował i z powołaniami bieda była ogromna. Bolał nad tym nasz ojciec magister, tym bardziej, że przewidywał, jak bardzo potrzebni będą pracownicy pańscy na niwie serc ludzkich, okropnie zachwaszczonych przez dziką, długotrwałą wojnę. Godził się wtedy na przyjmowanie chłopców niezupełnie przygotowanych. Sam ich dokształcał sumiennie, ale co go to pracy kosztowało. Wspomniany już niejednokrotnie ojciec Henryk, gdy na zastępstwo niedomagającego ojca Wenantego naznaczony został, tak o tej pracy pisze.
Przekonałem się wówczas, jak bardzo pracował ojciec Wenanty. Prócz ćwiczeń pobożnych i innych zajęć wspólnych, uczyć musiał kleryków nie tylko reguły, konstytucji, liturgii, brewiarza, ale jeszcze prawie z każdym osobno obrabiał jakąś klasę gimnazjalną, bo ojciec Marian Sobolewski, prowincjał, przyjmował na nowicjat kandydatów z różnych klas i zakładów. Gdym tego zakosztował, poszedłem do ojca prowincjała i doniosłem mu, że to zabije ojca Wenantego. To on chwili wolnej nie ma, wysila się, naucza i słabnie. Sam zaś ojciec Wenanty nigdy o tym ani słowa nie mówił, nie żalił się, nie skarżył, tylko cicho, cierpliwie pracował. Tyle ojciec Henryk. Ja sam pamiętam, że był czas, gdy uczył nie tylko przedmiotów zakonnych na nowicjacie i klasy tak przerabiał, ale nas już starszych, etyki, filozofii języka greckiego. Nie wiadomo zaiste, czemu się bardziej dziwić, czy pracy, czy zdolnościom. Przy tym pracował jeszcze wiele w kościele. Na każdym nabożeństwie, o ile nie modlił się wraz z klerykami w chórku, siedział w konfesjonale. Niczyjej uwagi nie uchodziła jego postać skromna, ze świątobliwym wyrazem twarzy. Stąd też jego konfesjonał nie stał samotnie, lecz skupiał dookoła siebie dusze, żądne światłego kierownictwa i postępu w miłości Bożej. Spowiedzi słuchał cierpliwie, bez pośpiechu i nieraz w kościele umilkły już śpiewy, zaległa cisza, mrok wieczorny i pustki, a on jeszcze w swoim konfesjonale spowiadał. Pamiętam, opowiada jeden z ówczesnych kleryków, jak w prześlicznie majowe wieczory na rekreacji w ogrodzie wśród woniejących kwiatów i drzew długo bawiliśmy się, aż późno ojciec Wenanty przychodził z kościoła, by odświeżyć zmęczone piersi balsamicznym powietrzem. Widzieliśmy, że w spowiedź wkładał wysiłku wiele, bo widoczne były na nim ślady zmęczenia i dużego zdenerwowania. Poważna była to praca. Raz po raz kładł nam na serce modlitwę o nawrócenie pewnej osoby, oddalonej od Pana Boga. Nieraz triumf łaski Bożej radośnie zwiastował. Cieszyliśmy się wtedy wszyscy.
Kazania miewał bardzo często, bo nie tylko gdy na niego kolej przypadała, ale gdy go któryś z ojców o to prosił. Zawsze płynęło z ust jego Słowo Boże ułożone, obmyślane, wypowiedziane z namaszczeniem. Nie mieszał niczego, co by obliczone było tylko na efekt i próżność. Nie nabierał nigdy aktorskiego ani deklamatorskiego tonu. Proste i przystępne, wygłoszone ciepło i serdecznie jego kazanie każde było normalnym wypływem wewnętrznego stanu tej zjednoczonej z Bogiem duszy. Wszyscy bardzo lubiliśmy go słuchać, ale gdyby mnie ktoś zapytał dlaczego, nie potrafiłbym tak pewnie odpowiedzieć. Może to prostota połączona z oczywistością, może to namaszczenie, ta tajemnicza siła, tylko świętym właściwa. I któż by uwierzył, że ojciec Wenanty przy tylu różnorodnych pracach w murach swego kościoła i klasztoru będzie się jeszcze na zewnątrz udzielał. A jednak nowicjuszkom sióstr rodziny Maryi, należącym także do wielkiej rodziny franciszkańskiej, wykładał katechizm, w pełni prostoty i uroku malując im całokształt wiary naszej świętej. Jak pojmował ten obowiązek, pokazuje list jednej ze słuchaczek. Jego nauki i przykłady, opowiada, zostały na zawsze w naszych sercach i pamięci. Od pierwszych chwil jego postać wydawała się nam bardzo świętą. Był dla nas wielkim zbudowaniem. Uczył nas najbardziej życia umartwionego i pokory, a kiedy mówił o niebie, to z takim zapałem wznosił ręce i oczy ku niebu. Jakaż to radość będzie w niebie, mówił, gdy się tam dostaniemy. Ja, że starałem się dobrze uczyć, a siostry, że mnie słuchały. Nie tylko uczył prawdy wiary i ustaw zakonnych, ale prawie nas wychowywał, jak matka dzieci. Gdy wykładał o grzechu, dodawał: lepiej, aby siostry wcale o tym nie wiedziały. Prosił, aby dobrze sobie zapamiętać, czego uczył. Skoro się dowiem, zachęcał, że moje uczennice są dobrymi zakonnicami, będę się bardzo cieszył.
Spowiadał niektóre z nas z całego życia, a każda po takiej spowiedzi czuła się tak zadowoloną i szczęśliwą, że rada by zaraz umierać. Inna z sióstr jego uczennic podała mi parę uwag oderwanych na tenże temat. Bardzo cenne to uwagi. Z całej nauki znać było, opowiada, że to niezwykła dusza i ogromnie wyrobiona. Ojciec Wenanty, zjednoczony z Panem Bogiem bardzo ściśle, nie wychodził z tego stanu ani na chwilkę. Uczył nie górnolotnie, ale praktycznie i wchodził w każde szczegóły. Jednego razu prosiłyśmy, aby nas pouczył o spowiedzi generalnej. Drobiazgowo to przeszedł z wielkim dla nas pożytkiem. Na każde zadane sobie pytanie odpowiadał wyczerpująco, chyba że dostrzegł w tym chęć okazania wyższości. Wtedy i żartem upokorzyć się umiał. Nie dosyć jeszcze tych prac. Pisywał również artykuły do poważnych wydawnictw, zwłaszcza do Gazety Kościelnej. W ciekawy to sposób wykryliśmy ten nowy objaw energii duchowej naszego magistra. W Gazecie Kościelnej, którą wraz z innymi czasopismami katolickimi do czytania nam dawał, zauważyliśmy artykuł o stylu naszego ojca magistra zatytułowany A Jezus pomnażał się w łasce u Boga i u ludzi. Bardzo zrozumiale, a jednak głęboko te słowa Ewangelii Świętej wytłumaczone nam były. Podpis u dołu był taki: F R. Czy to nie Franciszkanin? Zapytywaliśmy jeden drugiego. Nie dowiadywaliśmy się nic u ojca magistra, a tylko usiłowaliśmy dojść do prawdy sami. I zdarzyło się, że jeden z naszych, sprzątający w celi ojca magistra, znalazł w koszu na papiery kawałki podartego brulionu z takim właśnie tekstem, co i w gazecie kościelnej. Mam już dowody, rozgłosił uradowany. To ojciec magister jest ten F R. I odtąd artykuły z takim podpisem przytrafiały się coraz częściej. A nasz światły przewodnik już kryć się z tym przestał, ale owszem, sam posyłał kleryków do redaktora Gazety Kościelnej, księdza prałata Pechnika.
Więcej i jeszcze więcej prosił i zachęcał zawsze czcigodny redaktor. Tak mu styl i myśli ojca Wenantego do gustu przypadły. Wśród tych licznych prac zdarzało się, że echem głośnym odbiła się jeszcze dawna jego praca. I tak na przykład dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset szesnastego roku nadesłali mu krakowscy klerycy do niedawna koledzy dyplom na honorowego członka Zelusu, jako dowód uznania i wdzięczności za łożoną tam kiedyś pracę, a zarazem prośbę, by kółku nadal pomagał. Słuchajmy, jak odpisuje ojciec Wenanty na to. Dziękuję serdecznie za pamięć i miłe, pocieszające wiadomości. Sądziłem, że Zelus Seraphicus nie zmartwychwstanie już, ale opieka Boża i gorliwość braci dokonała wskrzeszenia. Cieszy mnie wybór zarządu kółka. Spodziewam się, że wpływ i praca braci Remigiusza i Anselma przyczynią się do prędkiego rozwoju. Dziękuję czcigodnemu prezesowi za uznanie, jakkolwiek niezasłużone. Co się zaś tyczy pomocy, mniemam, że ona nie będzie potrzebna. Przecież aż dziewiętnastu uczonych pracowników do kółka należy. Z drugiej strony stoją w tym na przeszkodzie trudna komunikacja pocztowa, bo przecież jest wojna, i moje obowiązki. Przy czym nadmieniam, że i egzamin mnie czeka. Na nowym posterunku zajęć po uszy, ale jestem zupełnie zadowolony i z samych obowiązków, i z nowicjuszy. Zasyłam serdeczne pozdrowienia dla wielebnych ojców, moich kolegów, dla szanownego zarządu kółka. Zawsze chcę o kółku pamiętać i czuję się do niego przynależny. Szczery brat Wenanty. Tak to zewsząd płynęły ku temu cichemu, pokornemu zakonnikowi prośby nalegania o pomoc, o współpracę, bo takiego drugiego umysłu i takiego drugiego serca trudno znaleźć było.